Cześć, witam w kolejnym odcinku. Tutaj maluchy szamają sianko, oczywiście chowają się do paśniczka. Generalnie u nas już y, trzecia burza idzie. Oczywiście dwie poszły bokiem, no bo to tutaj miejscowość obroty, to wszystko się obraca i burza nas mija, jak zawsze. Ale ta powinna iść prosto do nas, także mam nadzieję, że tym razem uda nam się wyczekać piękną burzę. No szczerze wam powiem, że grzmi i to tak jeszcze z oddali, naprawdę solidnie, więc ojeju, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że ta burza tu idzie. <laughs> A spróbuj nas minąć bokiem, to zobaczysz. Inkubator wyłączony, spełnił swoją funkcję. Tutaj mamy chyba z prawie siedemdziesiąt przepiórek. No i naszego jednego kurczaczka, który się wykluł niedawno, ale już wyłączam, przerzucam go, niech siedzi sobie z ferajną. Tutaj sobie wyschnie, w pokoju jest prawie trzydzieści stopni. Mały pokój nagrzany, także niech siedzi. Tutaj ferajna, wpierdzielają, że szok. Oczywiście wczorajsza burza przeszła bokiem. Jakby to nie było, trzy burze nas wczoraj minęły, po prostu porażka, a wiecie, jak ja uwielbiam burze. No ale dzisiaj zaskoczyła nas burza, super pogrzmiało, także ja jestem zadowolona. Właśnie rozdaję sianko. Właściwie to już mi się skończyło i nie mam na ostatnie klatki, ale reszta mordek szama. Deszczyk się skończy, to pójdę do garażu i przywiozę im, żeby już tutaj dokończyć skarmianko. No i lecę z kolacyjką i w sumie już po wszystkim będę siedzieć w domu i odpoczywać. Tutaj kartonik przygotowany do wysyłki moich karzuniów, tej pani, tego pana. Także mam nadzieję, że dojadą bezpiecznie do domciu. I tak u mnie takie wielkie dziury, zawsze tak robię. Królik ma dojechać cały i żywy. Najlepiej, żeby właśnie miał ten więcej powietrza, które się dostaje do środka, ponieważ one później się gotują w takich kartonach i to bez sensu. I nie, spokojnie, one nie wygryzają tego, wystarczy dać siano, marchewkę, cokolwiek i mają zajęcie. One i tak są zestresowane tak, że nic nie robią z dziurami, tylko po prostu siedzą.
Mamy dzisiaj za piętnaście siedemnastą. Ja już sobie tutaj skarmiłam na tej połowie wszystkie króliczki. Muszę jeszcze tylko lecieć do tamtych królików na drugiej połowie, jeszcze świniopasy nakarmić, ale jak na razie to się rozpadało i pada jeszcze gorzej niż padało. <laughs> Także ja właśnie specjalnie dlatego dzisiaj karmię wcześniej. O, błysło ładnie. Ponieważ y, dalej będzie padać aż do wieczora, więc y, póki tu jestem, a przyszłam za suchego. O tak. Piękna burza, baldurek. Tak. Przyszłam za suchego sobie ogarnąć, żeby później nie zmoknąć, a i tak mnie złapało. <laughs> Dobra, tam poleciałam, ogarnęłam, teraz świniopasom dam w trzeciej misce, bo nie będę tam stać i sypać. Daję to, parkuję dupowoza i spierdzielam do domu. Mokry pes. I drugi mokry pes. No i moi drodzy, utknęłam. Utknęłam z moimi pesełami. Dobiegłam. Jestem cała mokra. <laughs> A to moja armia, która miała dosłownie dzisiaj posprzątane. Nie widać. Tak. Szamają i szamają. Pitu pitu. O, już wybrudziły pitu pitu. Mamy sześćdziesiąt sześć przepióreczek i tam jedną kurkę. Tu. A tu. Nasz cipciak. Dzień dobry, kurczaczku. Jaki słodziak. Tutaj sprzedała mi się parka hawanek. One pojechały aż do Warszawy, właściwie nawet za Warszawę. Także kawałek przejechały, dojechały całe. Wszystko z nimi w porządku, także to jest najważniejsze, że dotarły w całości. <laughs> Tutaj na weekend myślę posprzątać klatki, tylko że ja w sobotę będę wyjeżdżać, na cały dzień mnie nie będzie, więc zostanie mi niedziela na sprzątanie. No i nie wiem, czy się wyrobię. <laughs> Pewnie jeszcze w poniedziałek po pracy będę jeszcze też sprzątać. No, tak najlepiej jeść sianko. <laughs> Najwygodniej.
Moja ferajna miewa się tak. Jutro kilka sztuk, właściwie większość sztuk <laughs> skończy tydzień. Już tutaj piórka na skrzydełkach się im ładnie pojawiają. Już zaczynają fajnie obrastać, także myślę, że jeszcze może nie cały tydzień spędzam sobie tutaj w domku. Gościu, gościu. No, chyba on chce więcej powiedzieć niż ja. Tak, i później trafią sobie do garażyku, tam się ładnie wypierzą i na dwór. Srutututu. A kurka to nie wiem, bo kurka musi dłużej posiedzieć. Może zostawię jej tutaj dwie przepiórki i posiedzą jeszcze jakiś czas w domu. Niestety nie mam w garażu prądu, bo tak to bym trzymała je w garażu, ale no niestety muszę sobie radzić jakoś tak. Bernadeta!
<laughs> A to mnie dziobie.
Bernadzia! Halo, Bernadeta! Halo? Dzień dobry, Bernadziu.
Przepraszam, nie dziobiem się.
Bernadeta, e, twoja ręka to jest zamiast kury.
<laughs> No nie dziobiem tego.
Mamy dwudziestą drugą. Przepiórki szykują się do spania. Tu pokazują swoje szkity. I to już nie pierwsze szkitki, które widzieliśmy. A tam, tam śpi nasza tłusta klucha Bernadeta. Moje królisie właśnie dostały dary w postaci szpinaku przerwanego z ogródka. Także teraz sobie szamkają. Dzisiaj jest piątek, ja w sobotę wyjeżdżam na cały dzień, wracam w niedzielę i zabieram się za sprzątanie klatek, bo wyglądają już tragicznie. Wszystko mam sobie ładnie ogarnięte. Wszystkie króliczki dostały papu. Tym tam nie sięgam, a nie chce mi się brać krzesła, <laughs> więc sianko mają niżej. Ale tutaj zrobię też przemeblowanko. Ta samiczka jedzie ze mną jutro, wyjeżdża, więc tutaj będzie klatka wolna i te samczyki z góry przyjdą sobie na dół. Chociaż aczkolwiek i tego samca raczej oddzielę, więc tylko jeden przyjdzie na dół. <laughs> No, tak zrobię. Chociaż nie wiem, czy jest sens przenosić, bo jak te podrosną, to wtedy klatka niżej pójdą. Dobra, w sumie zostawię. Tak będzie najlepiej.
Tutaj wesoła ferajna. Maluszki, maluszki. W sumie to też trzeba będzie niedługo oddzielać, ale tutaj Belle zabieram z młodymi. Pojadą sobie do Luzina. Tutaj jednego malucha podrzucę. Jak wrócę, to matkę wsadzę, bo mnie nie będzie cały dzień, także przejdzie, zdąży przejść zapachem. No i mamełka wróci sobie do dzieci. I zobaczymy, czy przyjmie tamtego jednego podrzutka. Trzy maluchy pojadą sobie z matką, więc już też troszeczkę mi odejdzie i będę miała miejsce. O tyle dobrze. To mnie akurat cieszy. No trochę maluchów jest, teraz wiadomo, jak już się robi cieplej, to też mniej osób chętniej kupuje króliki. Także na razie utknęłam z taką ilością <laughs> młodych. No zobaczymy, muszę to jakoś pomieścić. Tam są klatki awaryjne. Także no zobaczymy, jak to będzie. Mam kolejne jajuszka. Ja już mam całą michę uzbieraną, ale zabieram to do siebie na Pomorze. Pójdzie trochę do mojej babci, a trochę do przyjaciółki babci, także się podzielę. Ja sobie jeszcze nazbieram. Jak wrócę w niedź-, w sobotę, przepraszam, wyjeżdżam w sobotę i wracam w sobotę wieczorem, w sumie nawet w nocy prawie. Tak więc w niedzielę będę miała czas na sprzątanie klatek, świniopasy. Myślę, zastanawiam się, czy one mi tędy nie przejdą, bo przeniosłabym trochę tych świnek i zrobiłabym z nimi porządki. I w ogóle mam kilka świnek na sprzedaż. Jak chcecie, to piszcie. <laughs> No, także będę musiała posprzątać, zrobić miejsce. Przepiórki robią wtedy wylot do garażu i w garażu będziemy czekać, aż się ładnie wypierzą. Także już w domku też będzie ładnie. Męż już ze szpitala po rehabilitacji wraca po miesiącu czasu. Będzie we wtorek, także mam nadzieję, że wypuszczą go w ten wtorek, bo ja już muszę chodzić do pracy na szóstą, nie na siódmą. No niestety. I chyba teraz stwierdziłam, że... Znaczy w sumie muszę zobaczyć. Myślałam, żeby karmić króliki tylko wieczorem, ale zobaczymy, jak to będzie, bo może... No zobaczymy, jak będzie z pracą u mężusia. O to właśnie chodzi. Bo tak to powiem, żeby on karmił je rano, a ja sobie będę je karmić wieczorem. Tak więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A ty, panienko, co? Nie, nie ten? Leci woda. Tak, tutaj mamy cztery brzdące, dwa są tylko i kusi, a tak, wracam. Wracam, to najpierw tatuuję. Gdzie ja tu o sprzątaniu? Tatuuję, będę miała też szczepionki, więc będę sobie doszczepiać resztę statka. Gorąco, co? Moja lalocha.
A, tutaj w sumie większa locha. Tak, wiem, macie bałagan. Boże, tragedia po prostu. Już nie wyrabiam. Ale teraz już muszę się poprawić. W sumie teraz się poprawię. Dużo mi odejdzie, jak mężulo wróci. Także już na spokojnie będę mogła się bardziej zająć królikami i filmikami dla Was oczywiście. Tak, tak, tak. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. Będzie mi bardzo miło. Będzie superowe, jak zostawicie łapeczkę. Ym, pomoże to też w dalszych filmikach. Pewnie się zastanawiacie, jak to ma wpłynąć na filmiki, no ale wiadomo, ja się dla Was staram, więc takie łapeczki bardziej motywują i chcę się nagrywać. Tak więc zapraszam do łapeczkowania, jeśli się podobało. Oczywiście mm, z biegiem czasu wszystko się poprawi, filmiki też będą lepszej jakości, bo na razie robię je na szybko.